Na ulicy Jeziorowej w warszawskim Wawrze powstaje nowa inwestycja BJM Development, dewelopera działającego na warszawskim rynku nieruchomości od przeszło 20 lat. Jeziorowa Prestige House to osiedle 32 nowoczesnych domów posiadających pełną infrastrukturę, wodę, kanalizację, prąd, gaz i szybki internet. Osiedle Jeziorowa Prestige House posiada wspaniałą lokalizację łączącą zalety bliskości miasta z dostępem do terenów zielonych. Zielony Wawer przyciąga coraz większą uwagę rodzin pragnących ciszy i harmonii z naturą. Dogodny dojazd do centrum, malownicze krajobrazy, dynamicznie rozwijająca się infrastruktura oraz niskie zabudowy czynią tę dzielnicę niezwykle atrakcyjną. W najbliższej okolicy osiedla znajdują się liczne sklepy, żłobek, przedszkole, szkoła podstawowa, place zabaw, apteka, przychodnie, klub tenisowy, klub piłkarski, liczne restauracje i pizzerie. Jeziorowa Prestige House jest świetnie skomunikowanym z każdą dzielnicą Warszawy. Podczas projektowania osiedla architekci położyli szczególny nacisk na nowoczesny styl, funkcjonalność i udogodnienia dla mieszkańców. Dwukondygnacyjne domy o powierzchni od 140 do 160 metrów. Działki o powierzchni od 260 do 500 metrów. Nowoczesna elewacja. Miejsca garażowe i dodatkowe miejsca postojowe. Wysokie pomieszczenia, 3 metry wysokości. Duże okna. W salonie okna w systemie HS. Ogrzewanie podłogowe. Master bedroom. 3 łazienki, 2 balkony. Prywatne paczkomaty. Osiedle zamknięte z własną drogą. Jeśli marzysz o życiu w wyjątkowym, prestiżowym miejscu, gdzie za oknem dominuje spokój zamiast miejskiego zgiełku, to ta propozycja jest dla Ciebie. Jeziorowa Prestige House. Twoje miejsce na mapie Warszawy.